Nowa przeglądarka Flock, jest to jeszcze wersja beta, 3 beta. Jest całkowicie nową przeglądarką. Ci wszyscy, którzy korzystali z Flocka rok czy 2 lata temu, widzieli, że jest to przeglądarka związana ze środowiskiem Mozilla. Tam sterował nią pakiet Gecko. Natomiast w tej chwili, w tej nowej wersji Flock przestawił się na Chromium, czyli krótko mówiąc przechodzi na WebKit. No jest to całkowicie nowa w tej chwili praktycznie przeglądarka, zaprojektowana właściwie można powiedzieć od zera, jeśli nie liczy oczywiście funkcjonalności związanej z WebKitem. W związku z tym mocno przypomina Chrome. Natomiast no co jest nowego? No jest taki wbudowany pasek serwisów społecznościowych. On jest tutaj po prawej stronie. Wygląda to dość interesująco. Tutaj można podpiąć Twittera, Facebooka, są jeszcze dwa inne, YouTube i Flickr. Na razie innych nie ma, chociaż nie wykluczam, że w którymś momencie coś nowego się pojawi. Pasek można chować i ujawniać. Co istotne, Flock w tej nowej wersji obsługuje wszystkie rozszerzenia Chrome, czyli krótko mówiąc, no to już jest w tej chwili ponad 5000 rozszerzeń. Tutaj jest menu. Ono jest, jak się sięgnie na przykład do opcji, no to jest to praktycznie identyczne z tym, co jest w Chrome. Tutaj są takie specjalne strony zawierające profil, kontakty zaabonowane, kanały informacyjne, RSS, ulubione i tak dalej, na przykład grupy kontaktów. Jest to w pewnym sensie nawiązanie do tego, co było w poprzedniej wersji, tej jeszcze właśnie opartej na Mozilli. Czy ta przeglądarka jakoś tak bardzo się różni od Chrome? Na razie chyba nie za bardzo. Jest równie szybka, równie lekka, co jest jej podstawową zaletą. Wydaje mi się, że jeżeli przeglądarka będzie zawierać użytkowników, to chyba w większym stopniu dotychczasowych użytkowników Chrome niż Firefoxa, tak mi się wydaje. Także będzie to swoista kanibalizacja. No jak dalej będzie, no trudno w tej chwili przewidzieć. Niewątpliwie jest to dość ciekawa próba i po prostu zobaczymy, co dalej. W sumie w takiej sześciostopniowej szkolnej skali no dałbym co najmniej 3+, może nawet czwóreczkę.